Już jutro mamy Mikołajki, a my z okazji Mikołajek mamy też prezent dla szczęśliwca, który zostawił swoją wizytówkę w trakcie Forum Rynku Spożywczego i Handlowego. PRO R3, Organizacja Odzysku Opakowań, miała w tym roku okazję być partnerem tego wydarzenia. Osobiście brałem również udział w panelu dotyczącym PPWR. Było tam też nasze stoisko i właśnie na tym stoisku Olga, która jest tutaj za kamerą, zbierała wizytówki. Wizytówki, które w tej chwili biorą udział w konkursie. Ja tutaj zaczaruję, maszyna losująca ruszyła, dlatego że te wizytówki w tej chwili będą losowane i szczęśliwiec otrzyma nagrodę w postaci udziału w Kongresie Opakowań i Recyklingu. Dwudniowa konferencja 10-11 czerwca 26 i za chwilkę dowiemy się, kto to będzie. Okej, poczekajcie. Nie pokazuję nazwisk ze względu na RODO, ale ja już wiem, że pani Małgorzata, która zostawiła u nas wizytówkę z swojej firmy z Andrychowa, otrzyma u nas udział w Kongresie Opakowań i Recyklingu. Myślę, że mogę zdradzić, że to ta firma właśnie będzie miała swojego przedstawiciela. Za chwilkę szczegóły w kolejnej rolce.